Piję sobie kawkę. Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i koledzy. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o podkładzie. Ostatnio miałam chrapkę na coś od Charlotte Tilbury i tak stwierdziłam, może spróbuję jakiegoś podkładu, więc pooglądałam kilka recenzji, poszpedałam na necie i zamówiłam w końcu Magic Foundation. Powiem Wam szczerze, że Charlotte ma świetny marketing. Po prostu wpadłam jak śliwka w kompot. Najchętniej kupiłabym wszystkie kosmetyki z jej serii. Podobno są bardzo fajne. Wiem, że Ania z kanału Fokusowana ma kilka rzeczy, a zwłaszcza szminki wychwala, więc może kiedyś się skuszę nawet i na taką oto szminkę. Charlotte Tilbury zrewolucjonizowała przemysł kosmetyczny. Jako jedna z nielicznych producentów marek kosmetycznych wprowadziła pielęgnację do kolorówki, czyli pudry, pomadki, sera, nie sera, podkłady mają jakieś tam ekstrakty, które również pielęgnują naszą skórę, oprócz oczywiście ulepszenia kolorytu i oprócz zwykłego działania, jakie ma kosmetyk kolorowy, czyli się malujemy, oprócz tego mają nas pielęgnować. Nie wiem, czy to ma sens, co ja mówię, ale chyba wiecie, o co mi chodzi. No i mam tutaj właśnie ten podkład Magic Foundation. Zacznę może od opakowania. Podkład bardzo ładnie się prezentuje. Fajna, szklana, taka zmatowiona buteleczka ze złotą zatyczką. Ma pompkę, co jest ogromnym plusem. Mamy tutaj 30 ml produktu, czyli jest to standard jak na podkłady, oraz 12 miesięcy na wykorzystania. Również to jest taki standard, powiedziałabym. Ja mam swój w kolorze 1 Fair, czyli najjaśniejszy, jaki może być, dlatego że ja jestem bardzo blada i prawie każde podkłady, które z serii jakiejkolwiek są najjaśniejsze, czasem bywają dla mnie i tak za ciemne. Zamówiłam ze strony Feel Unique i miałam 10% zniżki, bo tam chyba na pierwsze zakupy, czy tam jak się logujecie, to jest dużo kuponów na internecie, można sobie poszukać, więc mnie wyszło 26 funtów już w tym koszt przesyłki. Feel Unique, z tego co mi się zdaje, wysyła również międzynarodowe przesyłki, więc może jest opcja wysyłki do Polski, jeżeli jesteście zainteresowane. Jeżeli chodzi o kolory, to Charlotte zadbała o to, żeby każda z nas była szczęśliwa, więc mamy 25 kolorów w różnych odcieniach o różnych podtonach. Od chyba 1 do... Kurczę, nie chcę Was skłamać. Może do 25? Nie, może nie. Nie będę mówić, jakie są dokładnie kolory, ale jest 25 kolorów, więc każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Przejdźmy może do tych składników. Co to tutaj jest? Praca nad tym podkładem zajęła Charlotte i jej chemikom 5 lat, więc przez 5 lat ona starała się stworzyć jak najlepszy magiczny podkład. I są trzy główne składniki w tym podkładzie, które mają działanie pielęgnacyjne. Więc podkład ma substancję, która się nazywa lanicyl, ekstrakt z grzybów. I bardzo mnie to zaciekawiło. Nie wiem, co to są za grzyby. Mam nadzieję, że nie nasze zwykłe pieczary. A jak się okaże, że nasze pieczary mają moc, to może pasowałoby Zrobić sobie jakieś okłady z pieczar. A więc ten ekstrakt z grzybów ma działanie nawilżające, zmniejszające pory oraz chyba redukujące napinające. Kolejny składnik, który znajduje się w tym podkładzie, jest to witamina C. Jak wiemy, witamina C jest bardzo dobrym antyoksydantem i bardzo pozytywnie wpływa na naszą skórę. A ostatni składnik to coś hialuronowego, ale to nie jest hialuronowy, chyba kwas hialuronowy. To jest napisane Hyaluronic Filling Spheres. No i ten hialuron, dajmy to, że to jest hialuron po prostu. Hialuron działa nam przeciwzmarszczkowo, utrzymując odpowiednie nawodnienie i nawilżenie w skórze, więc słuchajcie, jeżeli podkład może mieć takie fajne cechy, dlaczego by nie spróbować? Ciekawa jestem, czy po dłuższym stosowaniu stan cery się poprawi, no ale to już tylko czas nam to powie. Jeszcze zanim przejdziemy do testu, chcę Wam powiedzieć, że to jest właśnie podkład do wszystkich rodzajów cer. Jest to podkład do cery dojrzałej, jest to podkład do cery trądzikowej, jest to podkład do cery z problemami, z przebarwieniami, z zaczerwienieniami, więc producent nam tu obiecuje naprawdę rozwiązanie wszystkich problemów. Jeżeli mamy skórę przemęczoną, jeżeli mamy skórę zszarzałą, no wiecie, po prostu. No i jest to podkład o mocnym kryciu, ale podobno nie czuć go w ogóle na skórze, więc jestem bardzo ciekawa. Będę go nakładać pędzlem. Spróbuję na jednej stronie nałożyć pędzlem, bo słyszałam, że pędzlem się nakłada go najlepiej. Słuchajcie, ja sobie tutaj popijam kaweczkę. Włosy zakładam za uszy. Pędzel, którego użyję, to będzie T10 z love2.pl, który zamówiłam z Lady Makeup. Jest bardzo fajny, już kiedyś o nim mówiłam w jakimś vlogu, że jest lepszy od mojego dotychczasowego ulubieńca Hakuro H70? H70? H50S. Dlatego, że on jest dużo większy i jest taki, powiedziałabym, miększy. No i dobra, jedziemy z tym koksem. Pompka jest taka, powiedziałabym, średnio satysfakcjonująca. Uważam, że nie jest to największa pompka, no ale może podkład jest mega wydajny. Czyli sobie stempluję. Tak prezentuje się pierwsza warstwa. Chyba bym nie nazwała tego mocnym kryciem, ale nałożyłam cienką warstwę. Tutaj mi podkreślił suche skórki. Skuszę się na dokładkę. Myślę, że wygląda bardzo naturalnie. Na pewno to nie jest mocne krycie. Chyba że ja naprawdę oczekuję czegoś niesamowitego od podkładu. No ale dołożę sobie właśnie w miejsca, gdzie uważam, że to krycie by mi się jeszcze przydało.
Tak się prezentuje druga warstwa. Druga warstwa już ma lepsze krycie. Podoba mi się naturalny efekt tego podkładu, naprawdę nie czuć, w ogóle nie czuję, żebym miała dwie warstwy jakiegokolwiek podkładu. No słuchajcie, muszę powiedzieć, że naprawdę wygląda to bardzo naturalnie. Zrobię przybliżenie. Tak się prezentuje moja twarz. Nie nakładałam dużo podkładu na nos, bo lubię moje piegi, więc niech one będą. Jakaś magia tu się zadziała. Jestem w szoku, bo skóra naprawdę wygląda dobrze. Wygląda tak, wiecie, naturalnie. Tutaj podkreślę suche skórki, a tu jestem aż przesuszona, ale to po peelingu z Lasha. No i jestem pozytywnie zaskoczona. Uważam, że naprawdę wygląda to bardzo naturalnie. Nie wiem, czy to też tak widać w kamerze, ale wygląda, jakbym miała po prostu wyrównaną, zdrową skórę. Nie przeszkadza mi nawet to bardzo tak, że te niedoskonałości nie są pokryte. Okej. Więc przypudruję sobie trochę twarz, skończę makijaż i wrócę do Was. Wszystko bardzo ładnie razem wygląda moim zdaniem. Nie miałam żadnych problemów z rozcieraniem, z czymś wszystkim. Jeszcze sobie psiknę, słuchajcie, tym inglotem, żeby mi się wszystko scaliło. Oh, polecam Wam, co by to kejka nie było. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z efektu. Wygląda bardzo naturalnie i tak flawless. Skóra wygląda zdrowo. Nie mogę się napatrzeć. Bardzo ładnie. I do zobaczenia później, za kilka godzin. Dobra, słuchajcie, wracam po kilku godzinach. Zmieniłam pomadkę na inny kolor, dlatego że tamto już zjadłam, niestety. Podkład się bardzo dobrze trzyma. Wszystko, co jest na podkładzie również. Nie miałam zbyt intensywnego dnia, więc nie był to jakiś ekstremalny test i też są to 4 godziny, ale mam porównanie, dlatego że próbowałam już inne podkłady i po 4 godzinach na pewno tak nie wyglądały. Zrobię tu sobie przybliżenie, tak jak to widać, z nosa już mi ten podkład zszedł, ale to jest w moim przypadku normalne. Kurczę, jestem naprawdę pod wrażeniem. Dajcie znać, dziewczyny, co sądzicie. Czy miałyście już ten podkład? Wiem, że to jest może za wcześnie, żeby coś o nim powiedzieć, ale jak na pierwsze wrażenie, jak na test, dałabym mu 4 gwiazdki. Czy to jest nie za dużo? Normalnie dałabym mu 3 gwiazdki, dlatego że nie jest to aż taki full coverage, jakiego się spodziewałam. I może nie jest to jakiś mega long lasting, Ale ani się nie błyszczę jak na razie, ale chodzi mi głównie o to, dam tą czwartą, tą dodatkową gwiazdkę, bo tak to bym dała, dobra, dajmy na to, że dałabym 3,5, ale dam 4 za właściwości. Twarz jest naprawdę nawilżona, nie czuć tego podkładu, wiem, że to jest dobrej jakości podkład i mam nadzieję, że pojawi się w ulubieńcach, mam nadzieję, że się będzie dobrze sprawdzał, bo wiecie, to też jest ciężko coś ocenić, się używa go tylko raz, ale no, jestem bardzo pozytywnie zaskoczona i słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzach, czy kiedyś używałyście tego podkładu. Myślę, że dziewczyny, które mają suchą lub normalną skórę, będą zachwycone tym podkładem. Myślę, że jeżeli macie tłustą skórę, ten podkład może się tak dobrze nie utrzymywać. Ale co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że nie mam tu żadnej bazy nałożonej, więc myślę, że z bazą on się jeszcze będzie lepiej utrzymywał, chociaż jak na razie uważam, że wygląda bezproblemowo, ale mam w planie sobie zakupić jakąś fajną bazę pod makijaż, no i wtedy może będzie mistrzowski i może będzie miał 5 gwiazdek, a nie 4, więc może w końcu znalazłam swój ukochany podkład, ale nie wiem, nie wiem. Dobra, no więc ja po prostu kończę. Nareczka.